Złom dobry, witam w poniedziałek, a poniedziałek to nowy dzień, nowy tydzień, nowe możliwości. Witam Cię na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Poniedziałek, mój ulubiony dzień tygodnia. I dzisiaj coś sobie wymyśliłem i stworzyłem. A w międzyczasie pozbieram troszeczkę pieniędzy. <laughs> Zaraz Wam pokażę, co wymyśliłem. Ponieważ moje spacery wieczorne polubiłem, te, które uprawiam, wiecie, wieczorem po mieście chodzę i zbieram puszki z koszy na śmieci. Zawsze jakiś pieniądz wyleci, no i skonstruowałem sobie pojazd specjalnie do tego celu. Tu właśnie wjechałem w boczną uliczkę, aby znaleźć jakieś miejsce ustronne nad rzeką Bobrówką w Cieszynie. Skonstruowałem sobie beczkowóz. Także puszki będą wędrowały prosto do beczki, a potem będą poddawane procesowi deptingu i packingu. <laughs> Muszę sobie tylko nadmiar tego pasu uciąć, bo jest za długi ten pas. No i zdaję egzamin. Beczkowóz świetnie, byłem napompować koło teraz na stacji właśnie. No i zamiast nosić worek ze sobą, to będę jeździł z beczkowozem po mieście i pakował alugrosze do beczki. Jedni pakują ogórki, kapustę kiszoną, a ja będę pakował alugrosze. Także taki oto pojazd sobie skonstruowałem. Muszę tylko obciąć właśnie nadmiar tego pasa. Dziś wieczór pierwszy wyjazd, także zobaczymy, czy się sprawdzi, jak się sprawdzi i tak dalej. Wszystkiego dobrego zawodowego. Do następnego. Do następnego.